Że to takie dłuższe 2 minutki. Bungie film dokumentalny z Kicka.
Trzymaj. Co powiedziałeś kondonie?
Dzień dobry.
Co? Za co? Dziękuję wszystkim, którzy byli ze mną od początku.
Kuba, wiesz, że ja tu 12 godzin siedzę na tym?
Nie jestem gotką. Niestety nie jestem gotką, ale jeśli byś chciał, dziadziusiu, to mogę być.
Cholera.
Kurwa, to był piękny dzień na tym Robloxie.
Nie, ja jestem dziadzią.
Let's get started. Why don't you tell me about yourself?
Dobre w chuj.
Głośniej, głośniej, jeszcze głośniej. Ale mi stoi po...
Gdy wszystko inne zawodzi, na pomoc zdesperowanym rodzicom śpieszy niezastąpiona superniania.
Jezus, Agata, to jest w ogóle nieodkurzone. Ja chyba sobie ten pokój sam odkurzę, bo serio, na ciebie z czymś liczyć. Niedzielne obowiązki. Jezus, co za antychryst w niedzielę odkurza.
Masz takie lochy.
Kurwa, jak ty wyglądałeś.
Kurza.
Masz takie lochy.
Ja może zrobię taki
Jestem graczem, mam 5 telefonów, słyszę 5 dzwonków. Jestem jak 5 point.
No to było zajebiste.
Ile ci jeszcze zostało oglądania?
Oj, tak myślę, że 20 minutek.
A co to wysłałeś?
Jakaś gierka fajna.
Ale to, że na dzisiaj?
No nie wiem.
Aha. W kontakcie, pa.
Pa. Ale gotuję.
Obywatelu na poboczu, zatrzymaj się! Wyłazisz
Ręce na kierownicę. Obróć.
Obracam.
Obróć. Na...
No kurwa, to już trzeba wcześniej, kurwa, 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 kurwa. Przecież mówimy to od pół godziny, że trzeba wcześniej tam zacząć na Kurwa, dochodzimy tam i robisz ten sam błąd ze mną, kurwa, wcześniej.
Ale wypięty.
90 milionów złotych zablokowane, zarekwirowane samochody warte prawie 40 milionów, a 9 osób.
Nie umiem kurwą jebaną, nieudacznikiem jebanym w dupę kurwa śmieciem.
Czy może warto pójść do psychologa i to przegadać? Bo wszędzie, gdzie ci widać, jesteś szczęśliwy, a na streamie o siebie jakby cię tłukli obuchem pół dnia. <laughs> Ja pierdolę, no. Coś w tym jest.
Kurwa, ale spuchla na Twitchu.
Nie, po prostu ja powiem tak. ja streamowanie traktuję poważnie.
To Twitch jeszcze, no.
Szkoda, że trochę dłużej tego mecza nie grał, bo tak kurwa, nie mogłem się przełamać, żeby odpalić. Witam serdecznie tutaj kurwa widzów kochanych.
Meanwhile.
Następna wypłata 4000 euro, ale jajca kurwa. Nie no, to jest kurwa piękne. Witam serdecznie. Kurwa, ale zobaczcie, tu odpalam nawet nie
No nie no, witamy na Kicku!
Jak one będą czekać, jak to są dwie kobiety?
No normalnie.
No będą po prostu co to znaczy? Jedna będzie o drugą podcierać. Zobacz.
No tarmoszą się po brochach, kur...
Słucham?
Ale nie źle, nie źle, na dole lepiej.
Drgnął. On nie drgnął.
To ściągaj spodnie i ubieraj to.
Dobra.
Chcę to zobaczyć.
Dobra.
Chcę to widzieć.
Nie ma problemu.
Chcę to zobaczyć.
Ale weź, zakryłabyś się jednak trochę. No trochę byś się jednak zakryła.
Chyba wiesz, jak wygląda teraz młodzież.
<laughs> Jak mruga, kurwa. Długimi.
Ubiór młodzieży.
Debilu, co ty piszesz? Co ty piszesz?
Ej, daj mu, daj mu! Jak ten na TikToku taki, co chodzi? Jak pan zarobił na ten samochód?
Ja?
No.
Nie mogę powiedzieć. Prowadzę salon kosmetyczny.
GL 5.3 z tego rocznika w listopadzie mam odbiór, bo się produkuje.
Kurwa, ale to do pomówienia.
Co mnie gadasz, to jakaś tajemnica, kurwa? Że oni kurwa zapomną pojutrze te debile.
A, tak wysyłasz swoją społeczność, pedofili bandury.
To są kurwy zwykłe, człowieku bez mózgu. Subskrybujcie kanał, bo chcę więcej pieniędzy mieć z was jeszcze. I się wyjechać na was, kurwa, i tyle. Marzę tylko o tym.
Na wschodzie bez zmian.
Ja nie chcę. Idziemy razem, chodź. Dobra, idziemy.
Kurwa, nie widziałem tego.
Dzień dobry, Polsko, jesteśmy.
Cofnij i zobacz stop lat, weź stop, cofnij stop lat i zobacz mego psa, kurwa. Jeszcze kawałek. I za chwilę pajka zobacz.
No tak, no bo to nie wiadomo, co się dzieje.
A to.
A wy nie widzicie,
Jakie oczy, kurwa, zrobił. Jakie oczy zrobił.
Dzień dobry Polsko, jesteśmy u Łukasza.
Jeśli Włodar jest pierdolony, w ręce klasz. Jeśli Włodar jest pierdolony, w ręce klasz. Jeśli Włodar jest pierdolony, rucha kota gwałci żony, w ręce klasz. Dziękuję.
Proszę.
Ej, wiesz, Włodar, jakie jest twoje ulubione ćwiczenie na siłowni?
No.
Spacer frajera.
Dziękuję.
Pojedziemy tu na spokojnie, bo tu nie ma górek, ale jest jedno miejsce. O.
Gapisz mi się na bebech? Nie. Widziałem.
Nie w tom, nie w tom.
Do niedzielnego spaceru Walk With Me przed momentem w RMF Max. To jest cały czas program Głosówki z wakacji. Jeśli chcecie dać mi znać, co u was, to wystarczy wykręcić numer 12 5 i nagrać się pod naszą
Kiedy spędzimy trochę czasu z szympansami, staje się jasne, że to nie są tylko zwierzęta. Rozpoznajemy w nich ludzkie cechy.
Jest! Proszę! Jest! Jest! Jest!
Mają różne charaktery, tworzą złożone relacje.
Pal się!
Bardzo się cieszę, że potrafię zobaczyć w nich człowieczeństwo.
Chodźcie, kurwa, frajerzy, teraz!
Jeśli więzień się awanturuje, strażnik zawsze może wezwać oddział specjalny.
Oddziałowy dobiera się
Z zawodu jestem kierowcą.
Okej. Jeszcze parę złotych. Okej, tutaj jakieś dochodzą rzeczy. Dobra. No wypchij to, no ty! Zabij to! Jestem. Ej, dobra! Ja myślałem, że to zginę! Ja zginę! Pokazuję ta, pokazuję ta.
Gadaj, gadaj ktoś, ja go mutuję, lecisz.
Mogliśmy niedawno zobaczyć, jak Merghani, czyli topowy streamer z Twitcha, wyjechał specjalnie na Maltę.
What I need to say more, guys? Dreams come true, you know?
Karambury to karambury.
Co? Co to jest szwedzki stół? Tak jak w hotelach jest szwedzki stół?
Jedz mnie, rżnij mnie tu i teraz.
Nie, ojciec chyba jest u nas na grupie, kurwa, bo to jest niemożliwe.
Pajk, cicho!
Muszę się wysikać.
Nie łap mnie za wsiura.
Ale jesteś mokry.
Ty też jesteś mokra.
Ja pierdolę.
Wczoraj byłeś na treningu i się nie umyłeś, dzisiaj byłeś na treningu i się nie umyłeś.
Będę się przeczepać.
Nie no, to jest top moment streamingu jak coś dla mnie to wydarzenie.
Nieźle. Dobry wynik, 54%. Nieźle.
Okej, czyli taka jesteś niegrzeczna. To może ci smaczka damy, co? O, smaczka daliśmy od razu, Od razu mi daj.
Ej, dobra. Ja cię ostrzegam, że ja jestem w 3 godziny u ciebie i jesteś... I cię rozpierdam, i cię rozpierdam.
Znowu afera, przyjeżdża kierowca, taki styl życia mała, to podnieca cię.
Czemu tam była taka miniaturka?
Nie wiem, coś Coś zbagowane było, coś zbagowane było.
Gdzie to?
Mam dole wszystko, ty stój, kiedy idę po milion.
Weź kurwa, mać, weź to w chuj.
No.
Ja widziałem, że on gałę kiedyś robił.
Mu rękę podajesz.
W dupę? Ty, patrzę stara gej. Chodź poprotestujemy, niech każdy ma równe możliwości. Dawaj, chodź.
Jak McDonald's, lubię tylko twardy kości, stara szkoła.
Kurwa. Box?
Ty się kurwa zaciąłeś! Ty co kurwa?
Rozumiesz, że one siedzą na przykład <laughs> teraz w salonie płatki jedzą, mamy taka gadka?
Czyli jeżeli by ci wsadził chuja w dupę, to by ci po pępku merał od środka.
No.
Prawdopodobnie końcowa.
Ciekawe, jak to jest mieć takie wielkie
W dupie?
Nie, tak ogólnie.
Co to jest?
Co on kurwa ogląda?
Kurwa, już lecą wszyscy, ja pierdolę. Kurwa, rozjebać cię!
<laughs> To widziałem na TikToku.
Kurwa, rozjebać cię! Wypierdalaj mi stąd, kurwy jebane na wynajętych kurwa skuterach.
Kto umyje dziadzia?
No ja ostatnio byłem, ja nie myję.
Ja myłem wczoraj.
Ja też ostatnio myłem. Zuza jest nowa. Umyjesz dziadzia?
Ja pierdolę, otwieraj to!
But they don't give me easy money. Nie no, tak.
No i dobra, kurwa, jeżdżam na obóz przygotowawczy, Roberto, szykuj się, kurwa, z emerytury, kurwa, wracam. O!
Jedziesz, Patryk, kurwa!
Dawać go, kurwa!
Wstawaj!
Dawaj, kurwa, Roberto, bo mnie pokurwa zaraz. Mówisz, masz, wchodzę, jutro trening, kurwa, dieta. Kurwa, dawaj.
Don't be afraid to fail big, to dream big. I don't care about pain anymore.
VIP pass next to your pop talking to me like this.
Bandursy się podają i mam nadzieję, że Bandura też się nie poda w tej ostatniej rundzie. Chodź kurwa, Roberto.
Także co, dziękujemy z naszej strony, byłoby to na tyle i do zobaczenia.
3,
2, 1, bye! Witam widzowie bardzo serdecznie, z nami wszystko ok.
To było dobre też.
Kurwa mać.
Dojebany film, dojebany
Dobra, jest, w końcu jakieś dłuższe 2 minutki.
Dojebany.
Opa.
Ojej.